Hej!
Hej, witamy Was bardzo serdecznie.
Ja mam na imię Michał.
A ja Sebastian. Dzisiaj witamy Was nad pięknej rzeki, ale bez wędek.
San?
A dlaczego? Zaraz się dowiecie. Musisz iść troszeczkę przede mną.
Nie.
Słuchajcie, jak to w życiu bywa i pewnie znacie taką opowieść wędkarską, że jesteście po 5 dniach szkoły albo pracy, załatwiliście z mamą albo z żoną wyjście weekendowe na ryby. Macie 2 dni po to, żeby spędzić ten czas z przyjaciółmi, znajomymi, kolegami na wędkowaniu. Szykujecie się, gotujecie kukurydzę, kupujecie robaki, nawijacie nowe żyłki na kołowrotki, macie wspaniałe, ostre haczyki. Budzicie się godzina 3, jedziecie, jesteście o 4 nad wodą, już chcecie się rozstawiać i nagle zapomniałem karty wędkarskiej albo legitymacji, albo czegokolwiek takiego, co jest wymagane w regulaminie amatorskiego połowu ryb, a co tak naprawdę nie powinno mieć miejsca. W ogóle nie powinno nas to jako wędkarzy interesować. Składki mamy opłacone, kartę wędkarską posiadamy, mamy wędki, mamy przynęty, mamy zanęty, mamy wszystko, a nie możemy łowić w tej pięknej rzece, bo bylibyśmy wędkarzami po prostu nieetycznymi, łamalibyśmy regulamin. Ponieważ w regulaminie, w artykule, który wyświetla Wam się właśnie teraz na ekranie, jest napisane, że obowiązkiem wędkarza w trakcie wędkowania jest posiadać wszystkie dokumenty wymagane do tego, aby łowić. Czyli to jest karta wędkarska i legitymacja ze znaczkami albo jakaś inna forma potwierdzenia, że opłaciliśmy składki i możemy łowić. Jest XXI wiek. W telefonie możemy posiadać dowód osobisty, możemy posiadać dowód rejestracyjny pojazdu, możemy posiadać kartę do bankomatu, możemy płacić telefonem, możemy mieć legitymację szkolną w wersji elektronicznej, legitymację studencką.
Pieniądze. Tak. Taka.
Możemy mieć prawo jazdy. Wszystkie dokumenty możemy mieć w wersji elektronicznej na telefonie, a karty wędkarskiej nie możemy mieć.
Nie możemy.
Zresztą zobaczcie, nawet jeżeli nie mielibyśmy przy sobie dowodu opłacenia składek, tak? Nie mielibyśmy zezwolenia, ale mielibyśmy kartę wędkarską, to w takiej awaryjnej sytuacji, jaka ma miejsce dzisiaj, moglibyśmy dokonać opłaty nawet jednodniowej czy dwudniowej i usiąść i tutaj połowić. A tak narażamy się na to, że zostaniemy po prostu kłusownikami. Bo w jaki sposób ja mogę udowodnić w trakcie kontroli, że posiadam tą kartę wędkarską? Nie ma żadnego centralnego rejestru tych kart wędkarskich. A wiecie, skąd wiem? Ponieważ miałem taką sytuację, że byłem przekonany, że tą kartę wędkarską zgubiłem, więc zadzwoniłem do starostwa, które wydawało mi tą kartę wędkarską i powiedziałem, że jest sytuacja, w której zgubiłem kartę wędkarską i chciałbym otrzymać duplikat. No bo ponieważ kartę wędkarską posiadałem. Zostałem zapytany, jak dawno temu kartę wędkarską wyrabiałem. Kartę wędkarską wyrabiałem, kiedy miałem 14 lat, ponieważ były takie przepisy. To już było blisko 20 lat temu. I usłyszałem, że oni nie posiadają żadnego rejestru kart wędkarskich, ani dokumentów z tamtego okresu. Rozumiecie to? Bo ja niestety nie. Jeżeli wydają wam dowód osobisty, to istnieje coś takiego jak rejestr dowodów osobistych. I każdy dowód osobisty jest zarejestrowany z numerem, PESEL-em i na kogo został wydany. Natomiast w przypadku dokumentu urzędowego, który otrzymujecie po zdaniu odpowiedniego egzaminu, jakim jest karta wędkarska, która uprawnia was do amatorskiego połowu ryb, nie ma żadnego rejestru, żadnego centralnego rejestru tych dokumentów. Michał, może ty masz jakieś propozycje, jak to można rozwiązać?
No pewka, tak samo jak z legitymacjami można mieć kartkę wędkarską na telefonie. I można po prostu sobie wpisać, tak jak na SMS-ie do kogoś piszemy datę dzisiejszą połowu, gdzie łowimy. I nawet jak strażnik przyjdzie, to pokazujemy tylko telefon.
Słuchajcie, jest naprawdę tyle możliwości, jak można by było rozwiązać tego typu problemy. Są okręgi, na przykład Poznań, w których uprawnienia są potwierdzane już przez kawałek plastiku z QR kodem i nie ma z tym najmniejszego problemu. Dlaczego nie można stworzyć takiego rejestru, jeżeli chodzi o karty wędkarskie? Nie rozumiem tego. Nawet jeżeli nie mają centralnego rejestru wydanych tych kart wędkarskich, przecież moglibyśmy pójść do Urzędu Miasta czy do starostwa z daną kartą i oni mogliby to zeskanować, wrzucić to w sposób elektroniczny do systemu, tak?
To jest dla mnie niepojęte, że tego po prostu się nie da zrobić. Mało tego. Już abstrahując od tego, że mamy nowy twór, którym są Wody Polskie i program Nasze Łowiska, gdzie żeby opłacić, nie wiem, czy byliście w ogóle na stronie internetowej, ale tam, żeby opłacić i dostać zezwolenie, to już jest w ogóle kompletny anachronizm. Mianowicie mamy opłacić przekazem pocztowym, w tytule wpisując imię, nazwisko i odpowiednie dane, ponieważ inaczej zezwolenie nie zostanie nam wydane, a zezwolenie przyjdzie na adres Pocztą Polską, gdzie Pocztą Polską przesyłki w obrębie jednego miasta, jakim jest Wrocław, potrafią iść 2 tygodnie, bo miałem taką sytuację. Gdzie tu sens, gdzie logika? Mamy maile, mamy hologramy, mamy kody QR. Ja mogę kupić bilet przez internet i w ciągu kilkunastu sekund dostaję go i mogę go wydrukować z kodem QR. I przychodzi pan kontroler z czytnikiem, wpisuje ten kod QR i wie, czy ten bilet jest prawdziwy, czy nie. Dlaczego nie można czegoś takiego zorganizować, jeżeli chodzi o opłaty na przykład w Wodach Polskich? Miało się zmieniać na lepsze, a czy się zmienia?
Nie wiadomo.
Sami ocencie. Sami to ocencie.
Piszcie w komentarzach nowe pomysły, jak można by było zmienić formę karty wędkarskiej.
Tak, to jest bardzo dobry pomysł. Jakie są wasze pomysły na to, jak można by było rozwiązać problem tego, jeżeli nad wodą zapomnicie, po prostu zapomnicie karty wędkarskiej? I co macie zrobić? Wracać się? No my tutaj mamy na szczęście bardzo dużo kamyczków i przynajmniej możemy sobie popuszczać kaczki.
O ile ktoś umie puszczać kaczki, bo ja umiem. Puściłem 3, a dziadek 12. Nie jest tak. 3 kaczki.
No, dawaj, teraz będzie lepiej widać. To było po prostu jedno wielkie chlub. Dawaj dalej. O, 4. Bardzo ładnie. Trzeba dobrze nadać dobrą rotację.
No wiem, dobra.
Nie za duży, nie za mały. O, to nie. Nie za ciężki, nie za lekki.
Raz.
A za 4.
3.
4 było.
3.
4.
3.
Mówię ci, że 4.
3.
4.
3.
Ja widziałem lepiej. Jesteśmy praktycznie przygotowani w 100% na to, żeby łowić. A wiemy, że tutaj są przepiękne ryby, bo już mieliśmy okazję łowić je kilka lat temu.
No i cóż, nie możemy, po prostu nie możemy. I jasne, no można powiedzieć, że mogę mieć pretensje tylko do siebie, że zapomniałem wziąć karty, że zapomniałem wziąć legitymacji, że zapomniałem wziąć opłaconych składek, a przepisy są jednoznaczne i mogę być tylko ja winny. Tylko co innego, jeżeli macie do domu, w którym mieszkacie, naście kilometrów, czy eścia kilometrów i możecie w sumie w ciągu pół godziny czy godziny dowieść te dokumenty.
Albo 500.
A co innego, tak jak my, że my mamy do domu ile stąd, Michał? Ile stąd kilometrów mamy?
6. 500. Koło
550 kilometrów mamy do domu. 550 kilometrów. Jak zorganizować dostarczenie karty wędkarskiej 600 kilometrów?
wędkarskiej. Dobre pytanie, musisz sam sobie na to odpowiedzieć.
Na chwilę obecną sprawa wygląda w ten sposób. Jeżeli chcecie uniknąć mandatu w wysokości 200 zł za brak karty wędkarskiej albo legitymacji, która uprawnia Was do tego, że macie zapłacone składki, możecie łowić w danym miejscu, to niestety, ale musicie zrezygnować z łowienia, tak jak my. Co jeszcze można zrobić nad wodą, nie mając karty wędkarskiej?
Oto nasza zanęta, którą nakarmimy zaraz rybki. Nie możesz ty karmić rybek?
Mogę.
A ja cię nagram?
Mogę. A ty nie chcesz?
Nie, ja nie lubię.
Dobra, trzymaj.
Ale zawsze mogę ponagrywać, to zawsze jest coś.
Mamy taką gotowaną kukurydzę w otwartym worku. Nic z nią nie zrobimy. Moglibyśmy na nią połowić, a tak przynajmniej podkarmimy ryby. Naprawdę nie chcesz?
Nie, dziękuję. Poza tym ktoś musi nagrywać, a tym kimś muszę być ja. Wcale nie jest mi przykro, że nagrywam, od razu <laughs> mówię.
Ale jest nam przykro, że nie możemy połowić.
Aha, to z tego wypadku tak. No.
Słuchajcie, żeby nie było tak smutno w tym odcinku, że nic się nie udało nam złowić, a właściwie to nawet nie udało nam się zarzucić wędki, to zapraszamy Was na drugi konkurs w wakacje.
Do wygrania będzie kołowrotek. Jego parametry wyświetlają Wam się teraz na ekranie.
Pytanie, co trzeba zrobić, aby ten kołowrotek wygrać.
Trzeba pod filmem w komentarzu zawrzeć słowo lody i ulubiony smak.
Konkurs trwa do 14 sierpnia, a następnie wylosujemy komentarz i ta osoba wygra nagrodę. Jak zwykle szczegółowy regulamin konkursu znajdziecie w opisie pod filmem.
Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcję.
Jak byliśmy na tym miejscu, to udało nam się bardzo fajnie połowić klenie, leszcze.
I nawet bolenia. Zdjęcia z tego połowu wyświetlają Wam się właśnie teraz na ekranie. No przed chwilą zanęciliśmy miejsce komuś, kto przyjdzie tutaj po nas kukurydzą. Mam nadzieję, że złowi równie piękne okazy i tak jak my wtedy wypuści je do wody, aby rosły jeszcze większe.
Trzymajcie się, cześć.
Może tak być. Trzymajcie się. Cześć. Nie bądź jak większość wędkarzy w Polsce. Zabierz ze sobą śmieci.
Śmieci zabieramy ze sobą.
Słuchajcie, nie wytrzymałem. Pojechałem po kartę wędkarską.